Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studiu Radia dziewięćdziesiąt. Poranny gość. Dzisiaj wójt gminy Lyski, Sylwia Gabryelska-Ritzka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Nowa wójt gminy Lyski, która po dwudziestu dziewięciu latach zmienia oblicze gminy, gdzie przez ostatnie no, blisko trzy dekady rządził Grzegorz Gryt. Grzegorz Gryt nie startował w wyborach na wójta, z powodzeniem został radnym powiatowym. Pani Sylwia w drugiej turze pokonała panią Agatę Kostkę. Te wyniki były też zbliżone, to było pięćdziesiąt dwa procent dla pani Sylwii i reszta dla pani Agaty Kostki. Dlaczego pani startowała?
Startowałam, dlatego ja od zawsze miałam taki plan. Jak przeprowadziłam się do gminy Lyski, z założenia chciałam, wiedziałam, że jestem z wykształcenia politologiem, że jeżeli odchowam sobie dzieci, zawsze bawiłam się w kampanie wyborcze, robiłam je dla kogoś, ale jak już przyszedł ten czas, że dzieci odrosły, stwierdziłam, że teraz jest mój moment. Startowałam najpierw do rady, żeby poznać bardzo dobrze gminę sobie, wszystkie po kolei miejscowości. Dlatego też chciałam zostać właśnie przewodniczącą Komisji Oświaty, żeby szkoły po, poznać, ponieważ uważam, że to jedno z głównych zadań gminy to szkolnictwo. Udało się poznać pracowników, dobrać sobie ludzi, z którymi teraz bym chciała współpracować, radnych. I potem przyszła kolej na start na wójta i taka była kolej.
Czyli to był jasno określony cel.
Tak.
Pani Sylwia Gabryelska-Ritzka pochodzi z Dolnego Śląska.
Z Dolnego Śląska, od dwudziestu sześciu lat mieszkam.
To jak się pani znalazła na Śląsku? Mi- miłość?
Pierwsze sześć lat. Miłość, miłość oczywiście. <laughs> Warunkiem mojego...
Ale nie do Śląska, tylko do kogoś, tak? Do Ślązaka.
Tak, mój mąż, poznaliśmy się na studiach we Wrocławiu i mój, mój mąż powiedział, że albo na Śląsku, albo nigdzie, więc postawił warunek.
No postawił warunek, no tak.
Podczas kampanii, to była bardzo brutalna kampania, niestety jednym z głównych motywów, szczególnie w drugiej turze, było właśnie to, że pochodzę tak zwaną, jestem gorolką, gorolicą. Było to przykre, szczególnie dla moich dzieci i mojego męża, bo mój mąż gdzieś miał taki wyrzut sumienia, że ja cię tu ściągnąłem i teraz za to płacisz. Było to dla dzieci, które nie rozumiały do końca, dlaczego ich mama, która ich tu wychowała, urodziła, a sama się tu nie urodziła, jest gorsza od innych. To było trudne dla nas, ale najważniejsze to, co jest po ale, ale sąsiedzi, bliscy, mhm.
No ale dzieci są już dorosłe.
mieszkańcy Żytnej, dostawałam od dzieci, po tym jak się zaczęła ta kampania właśnie tak brutalizować, dostawałam aniołki, ciasteczka i to powodowało, że, że to jest moje miejsce na ziemi. Żytna to jest moje miejsce na ziemi, stanowczo.
I jest pani od półtora miesiąca nową wójt. Dobrze odmieniam, wójt? Czy pani myśli o tym, żeby...
Feminatywy nie jest mi to. Ja się też dobrze czuję, jak do mnie mówi się pani wójt niż wójcina, bo to mi się kojarzy z jakimś słowem, z cielęciną.
To będzie wójt, dobrze. Pani wójt, w takim razie od półtora miesiąca jest pani w urzędzie. Jak panią przyjęto? Bo myślę, że początki nie były łatwe. Może nadal nie jest najłatwiej.
Yy, dziękuję bardzo pracownikom, bo przyjęto mnie dobrze. Są sytuacje, które są dla mnie bardzo trudne i toksyczne.
I pracujemy nad tym, żeby, żeby się to zmieniło, ale jest bardzo wielu merytorycznych i fajnych pracowników dobrych, którzy, którzy, ja to tak zawsze mówię, są samograje, czyli naprawdę robią swoją robotę i y, tylko trzeba im pokazać kierunek, y, znają się na tej pracy i bardzo im za to dziękuję, bo są mocno zaangażowani, a przed nami lata, gdzie może być bardzo dużo fajnych inwestycji, gdzie można pozyskać środki.
Ale dokonała Pani już jakichś zmian personalnych?
Będziemy robić reorganizację. Tak, muszę zatrudnić, będziemy teraz robić konkurs na nowego sekretarza.
Czyli będzie Pani wprowadzała swoich ludzi?
Sekretarza będziemy wprowadzać nowego, no z racji tego, że pani sekretarz zmarła, yy, będziemy ogłaszać nabór i razem z...
To jest sytuacja losowa, oczywiście, ale in, w innych sytuacjach będzie Pani chciała ludzi Gryta yy, pozbawić.
Tak. Mhm. Yy, na Gryta.
No, no skoro Pani mówi, że przez dwadzieścia dziewięć lat...
Bardziej będę patrzyła w sposób merytoryczny na pracowników, bo uważam, że zawsze uważałam jako politolog, że gmina to jest ciągłość.
Mhm.
To nie jest gmina Gryta, gmina Gabryelskiej-Ritzka, to nie jest gmina czyjaś. Gmina jest ciągłość gminy, gmina jest mieszkańców i jeżeli ktoś tego nie rozumie, to, to nie powinien startować na wójta. I myślę, że nie będę patrzeć w ten sposób na ludzi.
Czyli jak teraz nas słuchają urzędnicy z Lysek, których gorąco pozdrawiamy, pracujcie dzielnie i będziecie docenieni, tak?
Tak.
W jakiej kondycji finansowej zastała Pani gminę?
No, gmina jest poważnie zadłużona. Ja rozumiem, że jest to też efekt tego, że jakieś inwestycje były poczynione, aczkolwiek uważam, że proporcje zadłużenia do inwestycji, szczególnie kanalizacji, są trochę zaburzone. No jest właśnie sporo pracowników, więc też to jest obciążenie no, wydatków własnych. Musimy,
Mówi, mówi Pani o przyroście zatrudnienia?
myślę, że stosunkowo patrząc na inne gminy, tak, dlatego musimy, no musimy to zweryfikować, na ile, na ile jest to przerost, a na ile po prostu trzeba inny zakres zrobić, żeby pracownikom. Bo uważam, że są zakresy, są pracownicy, którzy mają, którzy mają zakres zawyżony, a są tacy, którzy mają zaniżony zakres obowiązków, więc tutaj bym bardziej pracowała w tą stronę. A kwestia, no kwestia tego, że no, zadłużenie moim zdaniem ma wtedy sens, kiedy faktycznie idzie w inwestycje.
To zadłużenie jest w jakiej, jak, jak szacujemy?
Powyżej dwunastu milionów już w tej chwili.
Jaki to jest procent? Bo to, to jest istotne.
No, gmina ma budżet między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt milionów, z czego wiadomo ponad trzydzieści milionów to są tak zwane pieniądze znaczone, czyli subwencja, która przez nas tylko przechodzi, a wkład własny to jest między dwadzieścia, dochód własny jest około dwudziestu, ponad dwadzieścia milionów.
Będą oszczędności?
Musimy w jakiś sposób je wprowadzić, musimy to przemyśleć spokojnie. Ja myślę, że ja to będę już robić z nowym, nową panią sekretarz.
bo chciałabym reorganizację przeprowadzić w momencie, kiedy będziemy, teraz będziemy ogłaszać nabór na nowego sekretarza i myślę, że to już będzie, no, odpowiednią osobę chcemy znaleźć, bo jednak za prowadzenie urzędu odpowiada sekretarz. To jest ta osoba, która ten urząd de facto prowadzi jako technicznie.
Wprowadzi-, tak.
Mhm.
Wprowadziła pani także zastępcę, którego nie było.
Tak. Był zastępca przedtem.
Był, który teraz, tylko teraz mamy zmianę.
Pan, przedtem, tak, tak. Był przedtem pan Grzegorz Dudek, obecnie przewodniczący Rady.
Tak, mamy zmianę. Tak. A dzisiaj mamy Szymona Musioła, prawda? Człowieka, który też startował w wyborach. Państwo się dogadali. No tak, dogadaliście się, skoro po pierwszej turze.
Po, po pierwszej turze. Tak, tak. Ja wiem, że <laughs> były kontrowersje, że wcześniej nie, nie byliśmy wcześniej dogadani. Pan Szymon w noc wyborów zadzwonił z, no, z takim żartem, że widać, że w gminie Lyski mężczyźni byli tylko przystawką, <laughs> że kobiety obejmują gminę. I czy jest przestrzeń do rozmowy? Ja powiedziałam, że jak najbardziej możemy porozmawiać. Pan Szymon jest, był prezesem spółki Pstrążnej Wodnej, a ja uważam, że tam jednym z właśnie z głównych problemów jest też dostarczanie wody na terenie gminy Lyski, ponieważ to są prywatne spółki na prawie wodnym i jest zawsze problem, jak ktoś nowy się chce przyłączyć. I myślę, chciałabym, żeby pan Szymon zajął się właśnie kwestią usystematyzowania, uporządkowania kwestii wody w naszej gminie i przede wszystkim naniesienia na mapy, bo my nie mamy map, <laughs> gdzie idzie, gdzie idzie woda w naszej gminie. I to bym chciała, żeby było jego główne zadanie. Dogadaliśmy się po pierwszej turze.
Ze skutecznym, tak, tak.
Yy, tak, ale z tym, że mój warunek był taki, że mówimy to od razu, że nie mówimy tego po, tylko mówimy to od razu, że mieszkańcy już wiedzą, że głosują na kombo.
A to prawda, że mówiono pani, że kobieta nie ma szans w Lyskach?
Tak, to prawda, to prawda i to mówiły mi osoby, które dla mnie mają, znaczy jakby no, ich zdanie się dla mnie liczyło i mówiły, że gmina Lyski nie jest gotowa na kobietę. Bardzo często to słyszałam, więc, no ale słyszałam, że nie jest gotowa na gorolkę, na kobietę, a jak widać gmina Lyski jest gotowa na wszystko i, i myślę, że dobrze.
Porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt jest wójt gminy Lyski Sylwia Gabryelska-Ritzka. Dziękujemy słuchaczom Radia dziewięćdziesiąt. W internetowej części naszej rozmowy zapytam o plany pani wójt, no bo startowała z wieloma hasłami. Czy uda się je zrealizować? Posłuchajcie nas w sieci. No właśnie, szklaneczka wody, proszę bardzo.
Nie, okej.
Nie no, szklaneczka wody, proszę bardzo. Można się wody napić, wręcz trzeba się wody napić. To jest zdrowa woda z rybnickich wodociągów. Pani wójt, pani powiedziała tak w kampanii wyborczej, chcę wiele zrobić, chcę zacieśnić współpracę z Urzędem Marszałkowskim. Wiem, że pani już jest po pierwszym spotkaniu. Chce pani ściągnąć więcej środków zewnętrznych. Co dzisiaj jest najważniejsze? Czy to, czy to już te, te, te pierwsze lody zostały złamane?
Mhm. Kanalizacja i drogi. Droga dziewięćset dwadzieścia trzy wojewódzka, która przelatuje przez Raszczyce. Na wysokości Pstrążnej chciałabym dokończyć przynajmniej pobocze, żeby było zrobione, nawierzchnia bitumiczna bądź chodnik, bo tam nie do końca jest to zrobione i jest to bardzo uciążliwe dla mieszkańców i niebezpieczne.
Yy, Przez Żytną też nie ma odcinka jeszcze pobocza, ale Raszczyce to jest te, ten, ten priorytet. Tam jest dojście do przystanku, którędy młodzież dochodzi do liceum, żeby dojechać do, do szkół średnich, do Raciborza. I tam jest, ja osobiście swoje dzieci z Żytnej tylko dowoziłam dlatego, bo bałam się, żeby tego fragmentu nie szli na piechotę, jak dojeżdżali. I na przystanek dowoziłam. To, jak, no jak Państwo wiecie, wszyscy, którzy jeździcie z Rybnika do Raciborza, próbujecie ominąć Rydułtowy i korki, bo tam cały czas jest problem i jeździcie przez Lyski, przez gminę Lyski.
To prawda, jest to alternatywna droga, ona jest y, po prostu przyjemniejsza.
Tak, tak. Jest bardzo...
Nie mamy wielu świateł, które mamy w Rydułtowach, y, y, ale jest niebezpieczna, bo też tam samochody szybko jeżdżą.
Szybko jeżdżą, tiry jeżdżą i nie ma pobocza w Raszczycach i wtedy te dzieci muszą zejść na bok, wręcz do rowu czasami. Teraz już drzewa są systematycznie wycinane, bo tam jeszcze były wielkie drzewa, więc nawet nie było jak zejść na to pobocze. No kanalizacja. Chciałabym również w Strążnej, żeby jakakolwiek infrastruktura sportowa, bo tam nie ma żadnej przy szkole. Teraz będą oddawane dwie sale w Raszczycach, w Zwonowicach, co bardzo się cieszę, bo również jako przewodnicząca Komisji Oświaty również się starałam. Pan wójt się starał również poprzedni i udało się, więc bardzo się cieszę. A wczoraj byłam na, przedwczoraj w sali w Zwonowicach i jest przepiękna. Zapraszam, żeby zobaczyć. Bardzo lubię takie efekty, one mnie <laughs> satysfakcjonują, kręcą.
Y, jednym z haseł był także Gminny Ośrodek Kultury.
Tak, tak. Chciałabym no, powoli, powoli ośrodek wsparcia rodziny przekształcać w Dom Kultury z zachowaniem całkowicie w takiej formie, jak jest teraz świetlica wielopokoleniowa dla niepełnosprawnych. I tu bym chciała uspokoić, bo było bardzo dużo haseł, że ja chcę zlikwidować to absolutnie. Uważam, że jedną z grup, czyli osoby niepełnosprawne, to jest ta grupa, której państwo zawsze powinno pomagać. To znaczy, ja wiem, że są kontrowersyjne różne na temat socjali, komu pomagać, komu nie. Akurat to jest grupa, której zawsze powinniśmy wszyscy się spiąć i pomóc. I to zostanie bez zmian. Ale chciałabym, żeby był, na przykład ostatnio była gala tańca w Raciborzu i wielu rodziców mi mówiło, że sama nazwa Ośrodek Wsparcia Rodziny, jak ogłaszają na konkursach Dom Kultury stąd, Młodzieżowy Dom Kultury, G O K stąd i u nas Ośrodek Wsparcia Rodziny, że to źle się kojarzy. Więc ten Dom Kultury, myślę, szyldu i myślę, i myślę bardzo zależałoby mi, bo specyfika naszej gminy jest taka, że mamy dziesięć miejscowości.
Czyli zmiana szyldu nawet, tak? Zmiana nazwy. Mhm.
Nie zawsze z danej miejscowości ludzie chcą do Lysek dojeżdżać na zajęcia, więc zależałoby mi na zajęciach satelitarnych też. Myślę, że to no, jest, jest przestrzeń, jest chęć i myślę, że, że, że w tą stronę pójdziemy.
I jeszcze jest jeden pomysł, który znalazłem w pani kampanii, zorganizowanie komunikacji publicznej, tak?
My chcemy, tam komunikacja, komunikacja jest u nas dość dobrze zorganizowana, tylko bardzo drogo wychodzi.
Powiatowej właściwie tak. Mhm.
I chcemy teraz, siedzimy nad tym, no będziemy rozmawiać zarówno z Rybnikiem, jak i z Raciborzem, żeby spróbować obniżyć te koszty, bo one są naprawdę ogromne, ponad milion złotych i to jest duże obciążenie dla gminy i to jest znowu specyfika naszej gminy. Część z, z naszych mieszkańców jest sfokusowana na Rybnik, część na Rydułtowy, część na Racibórz, bo tak mamy gminę rozłożoną między tymi powiatami i, no, i dojechać trzeba wszędzie. Musimy, musimy, szczególnie młodzież dojeżdżającą do szkół średnich i musimy nad tym popracować, jak to zrobić, żeby jesteśmy w trakcie. Już mamy, odbywaliśmy spotkania, pan kierownik będzie teraz z Rybnikiem.
Plany ambitne słyszę. Pytanie, jak to zrobić, skoro pani już mówi na początku, że finanse nie są najlepsze.
Mhm. No trzeba, yy, będziemy starali się jak największe środki zewnętrzne pozyskać.
To skąd pani weźmie pieniądze na to wszystko? Podatki podniesie od mieszkańców?
Nie, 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 bo podatki mam dość wysokie. Podatki mam dość wysokie. Yy, myślę, że będziemy starać się pozyskiwać jak największe środki zewnętrzne. Jest teraz okazja, ponieważ i K P O rusza i, i, i myślę, że, że w tą stronę pójdziemy. Yy, no a również tutaj myślę właśnie, że poszukać oszczędności na takich... Yy, wydaje mi się, że jest przestrzeń na konkretnych wydatkach, gdzie można byłoby je zreformować i troszeczkę inaczej ułożyć.
Nie mówi pani o jednej dużej inwestycji, która będzie też w zainteresowaniu gminy Lyski. Mam na myśli drogę Pszczyna-Racibórz, na tym odcinku raciborskim.
Mhm.
Kilka dni temu doszło do spotkania podczas konwentu gmin powiatu raciborskiego.
Tak. W Raciborzu, w starostwie.
Dokładnie tak, bo to mamy powiat raciborski, mamy gminę Lyski, mamy gminę Lubomie. I to nie płyną pozytywne wiadomości z tego spotkania.
Tak, niestety, jeżeli no, szczególnie miasto Racibórz nie spręży się i, i nie przyspieszy prac nad projektem, może być problem, ponieważ Urząd Marszałkowski nie chce, tak kolokwialnie rzecz ujmując, rolować zadań na następny rok. Jeżeli one nie będą wykonane, nie chcą przerzucać już tych zadań, że ciągle odwlekać i odwlekać, więc jeżeli nie wyrobimy się w czasie z projektem, mogą nam zdjąć to zadanie, więc
Mówimy o zadaniach projektowych, bo jesteśmy cały czas w głębokim lesie.
tak, tak. Mhm. Tak. Więc musimy jak najszybciej po prostu, ale starosta raciborski czuwa teraz nad tym, więc mam nadzieję, że, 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 że no, musimy być dobrej myśli, bo ta droga jest bardzo potrzebna, no powiat raciborski szczególnie jej potrzebuje.
A gmina Lys... A gmina Lyski?
Dla gminy Lyski oczywiście każdy objazd, gdzie, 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 który nie będzie się toczył przez naszą gminę, no każdy, każda taka, taki objazd jest dla nas konieczny.
Mhm. Czyli nie chce pani, żeby ludzie przyjeżdżali do Lysek, dobrze rozumiem?
Nie, do Lysek jak najbardziej, ale nie tiry, które przejeżdżają <laughs> i niszczą drogi, tylko żeby przejechać.
Sprawa była zgłaszana w, w, u stróżach, u stróżów prawa. Policja, to jest oczywiście droga wojewódzka, tak, ale można postawić ograniczenia prędkości, można postawić no, swego rodzaju takie utrudnienia.
Mhm. My piszemy wnioski. To jest teren zabudowany, tam prędkość jest i tak ograniczona.
Mhm.
My wnioski... Wni-
Ale są momenty, kiedy nie jest zabudowany, wtedy tam ym,
yy, tak, to jest odcinek między... Tam w zasadzie jest now, Nową Wsią.
Żytną Nową Wsią bodajże, tak.
Wiem, bo tam można troszeczkę przyspieszyć.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm, tak, tak. I to jest właśnie problem, szczególnie właśnie dla Żytnej, ponieważ wjeżdżają wtedy z wysoką, z, z wysoką prędkością do Żytnej, a na początku Żytnej już się teraz budują nowe domy i rodzice stamtąd mają słuszne, słuszne zastrzeżenia, że na przykład dojście do przedszkola czy do przystanku zaczyna być niebezpieczne.
I tam wszyscy bardzo przyspieszają. Panie wójt, Jejkowice to nazywana, ta, ta gmina jest często taką willową dzielnicą czy sypialnią miasta Rybnika. A Lyski jaki chcą mieć charakter?
Yy, Przed wejściem na antenę z pana tutaj pracownicą właśnie rozmawiałyśmy o tym, jak się zmieniają teraz gminy wiejskie, że przeprowadzają się do gmin wiejskich ludzie często właśnie z miasta po to, żeby spokojnie po pracy odpocząć. I jest to, myślę, w całej Polsce problem, ponieważ y, często jest tak, że ludzie z zewnątrz nie chcą się asymilować, oni chcą tam tylko po prostu przespać się, odpocząć i wrócić i zaczyna być problem inny. Przeszkadzają y, żniwa, przeszkadzają koguty, przeszkadzają psy, przeszkadza zapach. Przeszkadza właśnie na przykład to, no niestety, nakładki asfaltowe gmina nigdy nie będzie w stanie położyć po takiej podbudowy pod asfalt, który byłby powyżej trzech i pół ton.
A pani sama się przecież z tym musiała zmierzyć problemem.
Tak, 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 tak,
Dobrze myślę, bo skoro pani mieszkała we Wrocławiu i przeprowadziła się na wieś tutaj, no to też nagle zapach.
tak. I wie pan mi, co mi powiedział jeden rolnik i słusznie, od tej pory mi się... Pre... A chcecie jeść? Chcecie jeść? To to jedzenie trzeba wypro- zrobić, wyprodukować, więc yy, to trzeba tak, trzeba cierpliwości i poza tym szczerze, żniwa są jakiś okres, yy, to nie jest systematyczne, nie jest co tydzień i tak dalej.
Oczy się otwierają. Mhm.
Jakby człowiek ma to z tyłu głowy, to jest jeden dzień, przejadą, zakurzą, okna wymyjesz i jest spokój. Yy, a no myślę, że to będzie ogólnie problem, ponieważ coraz więcej ludzi, jednak mieszkańców wsi pracuje w miastach i dojeżdżają i pogodzenie tego no, no stoi przed nami. Jak to zrobić, żeby właśnie te asfalty były, żeby do, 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 można było dojechać, ale obciążenie powyżej trzech i pół ton, mleczarki, traktory i sprzęt też musi jechać, ten asfalt pęka i ja tu, tutaj jest bardzo duży problem.
A gmina ym, zwiększa swoją populację?
Jest na stałym poziomie, co uważam jest sukcesem, dlatego że wszędzie się zmniejsza, a u nas jest na stałym poziomie. Ja jestem ogólnie bardzo szczęśliwa, ponieważ ja mieszkam w dzielnicy, bo moja Żytna, mimo że jest mała, ma dzielnicę.
To nie jest sołectwo, to jest dzielnica, tak?
Je, tak, jest dzielnica Budzin. I mój Budzin bardzo mocno podnosi demografię. Mamy bardzo dużo dzieci. Fajnie, jest głośno, gwarno, także mam nadzieję, że żłobek u nas nie ma żłobka i to też jest właśnie problem bardzo kontrowersyjny i yy, zawsze babcie, ale myśmy, był pomysł na Malucha Plus, tylko tak, żłobek jest dużym obciążeniem dla gminy, ale inny problem.
To żłobek. No bo zawsze babcia wychowywała, tak?
Mamy na przykład teraz problem w Dzimierzy, w Dzimierzu postawiliśmy, znaczy wyremontowaliśmy przedszkole parę lat temu, walczyliśmy, żeby dzieci tam przyszły, a teraz jest nabór czwórka dzieci. Po prostu ym, specyfika naszej gminy, dziesięć miejscowości, z czego Zwonowice to w zasadzie całkowicie pracują w Rybniku, a Racibórz, a przepraszam, Raszczyce Żytna w Raciborzu.
I teraz mamy pracujące w Raciborzu, rozmawiając z nimi, one mówią, słuchaj, dla mnie na przykład, jeżeli ten żłobek byłby w Dzimierzu albo w Strążnej, jechać z Żytnej czy z Raszczyc, zawieźć dziecko do Dzimierzy, po czym jechać do Raciborza do pracy i na telefon, że dziecko ma gorączkę, co w żłobku się zdarza często, wrócić do Dzimierza po dziecko, jechać do Raciborza do przychodni i z powrotem potem do domu jest bez sensu. Że dziecko najlepiej jak jest żłobek obok mamy, czyli tam, gdzie pracuje. No i chciałam dać bon żłobkowy, ale niestety ostatnio radni zdjęli to.
Problemów sporo do rozwiązania, tych małych, przyziemnych, mam wrażenie bardzo dużo, no ale my żyjemy tu i teraz. Ta duża polityka nas nie interesuje. I to jest chyba też bardzo ważne w tych małych społecznościach.
Tak, ja uważam, że samorząd to jest ciężka praca, naprawdę ciężka praca, bo jak czegoś nie zrobimy, to widać to od razu. Jak zrobimy to, to tak ma być. <laughs> I samorządowcy to są ludzie, którzy tak naprawdę dostają często po głowie za wielką politykę, bo my musimy się zmierzyć z, z, z tymi decyzjami od góry, z obciążeniami zadań samorządu. My musimy się z tym zmierzyć, a czasami...
Uczy się pani samorządu, jest pani od pięciu lat radną, była od ponad pięciu lat, bo mieliśmy przedłużoną kadencję, a wójt Grzegorz Gryt służy radą i pomocą?
Mm, gminy odwiedza mnie nie, ale
Odwiedza panią? Ale?
<laughs> ja już musiała wyjść z kampanii wyborczej i zacząć pracować, no.
Pani wójt, wszystkiego dobrego życzę, powodzenia i, i cóż, no żeby gmina rozkwitała, bo faktycznie obserwujemy to, wiele osób wyprowadza się z miast i szuka takiego fajnego, zielonego miejsca, a jeszcze Lyski są zielone, prawda?
Tak, Lyski są naprawdę, mamy tak piękne wsie, zapraszam, piękne wsie, piękne tereny, Sumina, Bogunice, yy, wszystkie, Żytna, wszystkie.
Ale jeszcze to nie jest sezon na grzyby, prawda?
Jeszcze nie, ale ja osobiście ze swojej działki, na której, tak, znaczy mamy bardzo dużo, mamy fajne ścieżki rowerowe, coraz bardziej się rozbudowują, zapraszamy.
Ale na spacer z psem na przykład się można wybrać, polecamy.
Yy, I naprawdę lasy mamy bardzo ładne i wilki mamy.
O, wilki, kuszące.
Mhm. <laughs> Kuszące.
Dziękuję za spotkanie, dziękuję za rozmowę. Porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt była wójt gminy Lyski Sylwia Gabryelska-Ritzka. Wszystkiego dobrego i dobrego weekendu. Arkadiusz Żabka, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, miłego dnia.